Dzień dobry kochani, zapraszam Wagusie. Hejka Wagusie na moim kanale. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Tygodniówka od, moi drodzy, 4 do 10 września 2023 roku. Czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla tych, którzy mieli usłyszeć czytania. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Po włączeniu subskrypcji włączcie dzwoneczek, wtedy nie ominie Was żaden film na kanale, bo otrzymacie powiadomienie o każdym nowym filmie. Drogie wagi, zaczynamy. Co na nadchodzący tydzień od poniedziałku 4 września do niedzieli 10 września dla wag. Co dla wag? No, dobra, karty już lecą. To weźmiemy to, co leci. To, co chce ujrzeć światło dzienne. Moi drodzy, co może się wydarzyć? Rydwan. Rydwan od razu. Od razu. Grubo. Na co uważać? 10 pentakli. Co w miłości? 7 kielichów. Pięknie. Rodzina, najbliższe otoczenie. Wisielec. Wisielczyk. Praca i finanse. Koło fortuny. I rada. 4 pentakle. I 4 pentakle jako rada. A tło, a w tle jest 3 miecze, 5 kielichów, królowa pentakli. Kochani, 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 wy się musicie zastanowić, moje drogie wagi, co po niektóre. Ech. Jest tutaj taka tendencja co do sytuacji, no tu jest w tle jakaś albo zdrada, albo, moi drodzy, słowa, które ranią, coś, co was krzywdzi, coś, co was rani. Możecie sobie w nadchodzącym tygodniu zdać sprawę, że jakaś relacja, jakiś związek, jakaś sytuacja nie ma dalej racji bytu. Ale moi drodzy, jeśli to nie jest oczywiście sytuacja relacji i pracy, to może, no, pracy raczej nie, bo jest odmiana na 360, na 180 stopni, raczej na lepsze, jeżeli chodzi o pracę, więc no, Uczuć ewentualnie, no w uczuciach jest 7 kielichów, więc to może też nie dotyczyć kielichów do końca, bo no macie co prawda, chociaż może. Dobra, dla połowy może być tak, że dotyczy to obszaru rodziny, obszaru najbliższego otoczenia, że tutaj ktoś Was zdradzi w czymś, ktoś coś powie może komuś. Znaczy ktoś coś może powiedzieć w sensie, że o kimś coś powiedzieliście na przykład i to może być taka zdrada przyjacielska, koleżeńska, wiecie, takie słowa, które ranią, które no mogą stwierdzić, może ktoś stwierdzić, że to już ta znajomość nie ma racji bytu, może tak być dla kogoś, ale może być też tak dla kogoś, że to trzy miecze dotyczy, moi drodzy, sytuacji, w której w rodzinie też może być taka sytuacja i w najbliższym otoczeniu i stąd tutaj zawieszenie, zatrzymanie w rodzinie, ewentualnie 7 kielichów, czyli w miłości dla tej części z Was, która faktycznie przechodzi tutaj jakieś, no coś się nie udało, może był jakiś powrót, może była jakaś relacja albo trwa relacja i no stwierdzicie, że tu jakby utraciliście jakąś okazję może na czyjś szczęśliwy powrót albo w ogóle na jakąś relację, na jakiś związek. No ktoś jakby utracił nadzieję, jest zasmucony, rozczarowany. Nie widzi, kochani, tego, że z tyłu jeszcze <laughs> nie wszystko stracone, ale już ktoś, kochani, no jakby przeżywa tą stratę, to rozczarowanie. Ale pięknie to dąży do Królowej Pentakli. Dąży to, no właśnie, do praktyczności, do bezpieczeństwa materialnego, stabilizacji, do takiego i bezpieczeństwa emocjonalnego i materialnego. Być może ktoś podąża do bycia z taką osobą, która może tutaj nie będzie miłości z wielkich uczuć, ale może być miłość z rozsądku, z po prostu taka osoba racjonalna, praktyczna. Kobieta oczywiście piękna, która lubi otaczać się luksusem, ważne jest dla niej to, co ma, no chyba że wy stajecie się taką kobietą, tak? Jeżeli ktoś tak z kimś to rezonuje, to może tak oczywiście być. Natomiast dla innej części z Was to po prostu jakby wybór innej osoby, która no nie do końca jakby spełnia Wasze oczekiwania co do uczuć. Natomiast tutaj nie ma tak jak gdyby tych uczuć, bo znaczy tak za dużo tych uczuć ciepła, bliskości może nie być, bo może być więcej właśnie rozsądku, takiej praktyczności, więcej takiego uziemienia, ugruntowania, po prostu więcej takiej, może być nawet i oschłość taka, no tak, takie to może być, no wiecie, może nie być jakiejś wielkiej pasji, wielkiej namiętności, wielkiej miłości, no może być coś takiego w tej miłości. Co może się wydarzyć? Może wydarzyć się rydwan. No właśnie. I co z tym rydwanem? Wszelkie zmiany. No, wszystko może się zmienić, wiele może się zmienić, naprawdę się może dużo zmienić. Ta zmiana u części z Was będzie dotyczyła obszaru zawodowego, obszaru pracy.
I dla większej części z Was może to być zmiana na lepsze, ponieważ rydwan, kochani, mówiłby o skupieniu się w pracach zawodowych i w finansach na jakimś jednym projekcie, na jakimś może jednym kliencie, na jednym zleceniu, bo ono będzie wielką okazją i tu będzie możliwość naprawdę dużego sukcesu, dużych zysków, dużych korzyści, jeżeli chodzi o ten rydwan. Aczkolwiek jeszcze zmiany idą w rydwanie w dobrym kierunku, więc mocno te zmiany rezonują z obszarem zawodowym tutaj. Moi drodzy, no możecie otrzymać jakąś nagłą wiadomość i może to spowodować wasz wyjazd, zmianę miejsca pobytu, jakąś podróż. To może być też podróż niezapowiedziana. No chyba że macie urlop, nie planowaliście wyjazdu i ach, jadę. Połączę przyjemne z pożytecznym na przykład. Ewentualnie ta podróż może dotyczyć jakiegoś szkolenia, dokształcenia się, przekwalifikowania się, jeśli zdobywacie tu jakiś wielki sukces, czy jakiegoś dużego klienta, czy duże zlecenie lub inny duży projekt. No to właśnie dlatego macie się skupić na jednym celu, na jakiejś jednej konkretnym projekcie, kliencie i tak dalej. I w związku z tym mogą być te podróże, ale oczywiście też może to być przede wszystkim zdobywanie jakieś szkolenia też ewentualnie, zdobywanie tego, czego pragniecie. No to wiecie, no, ktoś może pragnąć na przykład zdobyć super kwalifikacje, super zawód, super pracę, super biznes, nie wiem, cokolwiek, super klienta, no cokolwiek by to nie było, wy osiągacie cel. Jakby realizujecie, zmierzacie w kierunku pomyślnej realizacji celu. Moi kochani, no też niektórzy z Was mogą zmierzać w miłości do takiego celu. Możecie w miejscu, gdzie właśnie w podróży, nie wiem, w jakimś, podczas delegacji, podczas jakiegoś szkolenia, podczas tych podróży możecie poznać też, możecie poznawać dużo ludzi tak naprawdę do relacji, do związków i tutaj to 7 kielichów się pojawia, a że możecie wejść, kochani, w coś, no chyba że sobie tak mocno fantazjujecie tylko na ten temat póki co, no ale mogłaby tu być jakaś taka najgorętsza faza w jakiejś relacji, czy to partnerskiej, czy to osobistej, czy w ogóle, jeżeli byłby jakiś romans, no to jest możliwe tutaj miejsce wejście w romans, bo oczywiście to się może wydarzyć, może się to wydarzyć, może się wydarzyć jakiś nowy poziom relacji, nowy poziom zaufania w relacji, ale może się też pojawić tu mocno romans na odległość, bo mamy 7 kielichów, więc możecie sobie, kochani, tak czerpać z jakiegoś tam kielicha, któryś sobie tam próbować, sprawdzać. No i to mogą być takie właśnie romanse czyjeś też na odległość, no może tak być.
Ewentualnie dłuższa rozłąka też z kimś. I ta dłuższa rozłąka też, znaczy z bliską osobą, tak? Czy to z dziećmi, czy to z żoną, czy z mężem, czy z partnerem, z partnerką, czy z osobą po prostu Wam bliską, z tego względu, że tutaj trzeba by uważać na pełną rodzinę. No bo wtedy byłoby jakieś zagrożenie tej pełnej szczęścia, tej pełnej rodziny, więc jeżeli wdajecie się w romanse, albo jest tak, że w nadchodzącym tygodniu macie okazję wchodzić w romanse i to może nawet nie w jeden, bo macie takie, wiecie, iluzje, mrzonki, fantazjowanie, tu macie dużo opcji, no i wy tak jak gdyby chcielibyście, ale no właśnie tu trzeba uważać na to, że możecie stracić tą pełną rodzinę, że mogą ucierpieć dzieci, może ucierpieć druga osoba i tak dalej, że to wszystko też może być jakby wtedy stanąć pod znakiem zapytania, bo wiecie, gdyby taki romans wyszedł na jaw, albo faktycznie tam tutaj coś tam na gorąco się odbywa i jest coraz goręcej i coraz, coraz lepiej i chcielibyście powiedzmy co to zmienić, no to wtedy trzeba by uważać, bo no może to wyjść kiedyś na jaw, tak? Albo po prostu no skrzywdzicie tym, no bo tu też może tak być, słuchajcie, że ktoś tym romansem, ktoś może wchodzić w romans i ktoś tym romansem może po prostu, moi drodzy, może ktoś uwierzyć, że z kimś będzie, że ktoś jest super dla niego, wejdzie w romans, skrzywdzi rodzinę i to trzy miecze może być dla tej całej rodziny, dla tych dzieci, dla tej partnerki czy dla tego partnera, no a może się okazać, że to był niewypał, tak? Że ten romans był niewypałem, że ta osoba kompletnie nie dla was. I stąd wy tutaj, moi drodzy, płaczecie nad rozlanym mlekiem, nad straconą okazją, znaczy, no tak, straconą okazją, dlatego że być może ten romans nie będziecie kończyć wy, bo moi drodzy, w rydwanie to też jest informacja o zakończeniu relacji, o zakończeniu związków. Więc dla kogoś może być zakończona ta pełna rodzina, to szczęście rodzinne przez ten romans, a dla innych z Was, no i tutaj możecie też płakać, ale dla innych z Was mocno czuję to tak, jako utraconą okazję, czyli zakończa się romans. Ta rodzina jest zagrożona, ale zakończa się romans lub macie świadomość, że musicie to zakończyć dla dobra rodziny, albo to druga strona zakończa ten romans, bo na przykład dowiaduje się, że wy tu macie pełną rodzinę, tak? No i tutaj jakby wy płaczecie nad tym, że straciliście okazję być może na ułożenie sobie życia na nowo, ponownie, albo właśnie z tą osobą, z którą weszliście w romans. Mocno taka sytuacja może u kogoś mieć miejsce w nadchodzącym tygodniu. No i co w rodzinie? W rodzinie mamy zawieszenie, zatrzymanie. No właśnie, w obszarze najbliższego otoczenia. Dlaczego jest zatrzymanie, zawieszenie? No dlatego, że wy tak naprawdę nie wiecie, możecie jeszcze nie wiedzieć do końca, w jakim kierunku to pójdzie. Czy zatrzymacie romans, a zakończycie małżeństwo, czy też partnerstwo stałe i zostawicie dzieci, czy odwrotnie, tak? No a tu się właśnie może dla części z Was zdarzyć odwrotnie, że to będzie informacja na przykład o zakończeniu romansu, no albo o zakończeniu związku. W związku z tym jest to zawieszenie, bo nie do końca chcecie być aktywni obecnie w rodzinie, ani w jednej, ani w drugiej, no bo za bardzo nie wiecie, z kim jeszcze do końca będziecie, tak?
W tym nadchodzącym tygodniu, ale też może to oznaczać to, że będziecie troszkę chcieli się zobaczyć coś z innego punktu widzenia, z innej perspektywy, jakby z nowej perspektywy. Więc może patrzycie na to, jakby wyglądała ta wasza nowa rodzina. Dlatego chcecie zatrzymać się, nie chcecie tu aktywności w obecnej rodzinie, bo chcielibyście się dowiedzieć, jakby to wyglądało w tej nowej rodzinie, tworząc tą nową rodzinę z kimś innym po prostu. No i tutaj się nad tym zastanawiacie, tu są przemyślenia. W pracy jest koło fortuny, tak jak powiedziałam, w pracy sytuacja i w finansach jest na Waszą korzyść, zmienia się na bardzo dobrze. Albo podpisujecie właśnie jakąś ważną umowę, intratny biznes, intratna umowa, kontrakt, nie wiem, zdobycie właśnie jakiegoś bardzo wpływowego klienta. Tu może ktoś zdobyć nową pracę, jak najbardziej nowa praca, pozytywna decyzja co do jakiejś pracy, czy jakiejś rekrutacji, czy jakiegoś stanowiska. Też jest możliwa pozytywna decyzja urzędów, jeżeli czekacie na takie decyzje. W każdym razie karta oznacza korzyści, zmiany i zyski. Korzyści, zmiany na lepsze i zyski z tego tytułu na pewno. Z tej zmiany. W Radzie są 4 pentakle. W Radzie, moje drogie wagi, no właśnie, rada jako 4 pentakle. 4 pentakle radzą Wam, abyście, kochani, uświadomili sobie, że dostaniecie od Wszechświata wszystko, czego potrzebujecie. Wszystko, czego potrzebujecie. I chciałabym jeszcze, a jeszcze nie przeszłam do tej miłości w sumie. Chciałabym jeszcze powiedzieć Wam, że w 10 pentaklach, że w 10 monetach tutaj na pozycji, na co uważać. Kochani, trzeba uważać w zdrówku, co niektórzy z Was, na jakieś choroby dziedziczne, które występują w wieku dojrzałym. Czyli coś, co na przykład, nie wiem, w Waszej historii rodowej, czy to ze strony taty, czy ze strony mamy, pojawiły się jakieś choroby dziedziczne, choroby genetyczne, które dziedziczne po prostu, tak, nie tyle genetyczne, co dziedziczne, które wychodziły zwykle w wieku już takim dojrzalszym. Trzeba by na to zwrócić uwagę, bo no, osoby, które zwłaszcza są w takim wieku już dojrzałym, wiecie, tam 40 plus, 50 plus, o 30 plus też. No takie, wiecie, nie choroby wieku dziecięcego, tylko osoby dojrzałej, tak, dorosłego. Trzeba by na to zwrócić uwagę, ewentualnie zrobić jakieś badania profilaktyczne, więc sprawdzić to, czy przypadkiem nie jesteście czymś zagrożeni. Na to trzeba byłoby zwrócić uwagę. Jest to dla kogoś informacja. Mam nadzieję, że dla nikogo, ale dla kogoś to może być.
I 7 kielichów, no właśnie, te 7 kielichów w tej miłości, widzicie, to może być jakaś platoniczna miłość, to mogą być takie złudzenia, fantazje, mrzonki, ale ta cała sytuacja może spowodować wasze niezdecydowanie albo czyjeś niezdecydowanie, że tak się stanie. Ktoś może być niezdecydowany i to prawdopodobnie wy możecie być niezdecydowani, bo no, boicie się utracić tej, znaczy po prostu tak nie do końca wiecie, czy zostawić tę rodzinę, czy nie i to przez to wasze niezdecydowanie ktoś wyjdzie pierwszy z tego romansu, czyli to możecie nie być wy, ale ktoś zakończy romans przez wasze niezdecydowanie, przez to, że być może, no właśnie, jest tutaj dużo fantazji, iluzji, marzeń, ale może ta osoba widzi albo dowiaduje się, że no nie jesteście jednak wolni, więc po prostu wycofuje się z tego romansu, tak? Może też przez to, że nie widzicie, może staracie się wspólnie jakoś problem rozwiązać, ale nie widzicie jakby, widzicie problem z wyborem najlepszego rozwiązania. I idealizujecie tą drugą osobę, no i osoba to widzi, że no, w takiej sytuacji, skoro on czy ona nie jest pewna w ogóle, tak, czy zostawić, no to to bez sensu, bo wiecie, jak ktoś nie jest pewien, to znaczy, że nie. Bo jak ktoś chce, to jest pewien, że tak, a jak ktoś nie, ktoś się waha, nie wie, ma problem, to znaczy, że nie do końca jest to na 100% osoba do wyboru, skoro ten wybór nie jest łatwy, bo jak wybór jest trudny, albo inaczej, nawet nie tyle trudny wybór, co po prostu problem z wyborem najlepszego rozwiązania sytuacji. I tak, i tutaj może być właśnie uleganie pokusom, problem z wyborem partnera, kogo wybrać i czyjeś nierealne oczekiwania lub też wysokie wymagania wobec drugiej osoby. Może osoba właśnie wymagała wobec Was, żebyście zostawili rodzinę, dzieci. No i w związku z tym to po prostu się zakończyło, tak? Mógł się zakończyć ten romans. A dla kogoś może się zakończyć oczywiście małżeństwo, czy też to partnerstwo. Dobra, to chyba tyle. Pamiętajcie, że i tak dostaniecie od Wszechświata w 4 monetach, żebyście sobie uświadomili, że i tak dostaniecie wszystko, czego potrzebujecie, więc jak nie w nadchodzącym tygodniu, to kiedyś będzie to, co chcecie, tak jak chcecie. Dziękuję Wam, wagi, buziaczki, do następnego razu. Pa, pa.